Hejka, hejka, tutaj Glam Paula, siemanko, daily vlog, bardzo spontanicznie. Mamy dzisiaj majówkę, weekend majowy. Przyjechałam do Siedlec, troszeczkę odpocząć, troszeczkę wychillować Znaczy wychillować. Generalnie mam pracowity bardzo czas, bo nagrywam dużo filmów. Tutaj jakaś taka bardzo mnie wena naszła, więc nagrałam już haul. Do nagrania teraz będziemy zaraz jechać do lasu, w plenerze będą nagrywki, także będzie się działo. Zapraszam Was do oglądania, łapkę w górę i oglądamy. Patrzcie, ile tam krzeseł z tyłu jest. <laughs> Bo zawsze jak nagrywam, to potrzebuję jednego krzesła, żeby usiąść, a drugiego, żeby położyć jakieś rzeczy, a trzecie nie wiem, po co tam stoi. Generalnie chciałam Wam pokazać, co dzisiaj jestem ubrana. Tutaj jeszcze jakieś leginsy, w których chodzę po domu, ale patrzcie, co od mojej mamy sobie zapożyczałam. Taki fajny sweterek z Mohito. Bardzo jaśniutki, bluzka biała, także troszeczkę ubranie inne niż zazwyczaj noszę, także zdziwienie, hashtag zdziwienie. W ogóle, tak jak Wam mówiłam o blogu, to blog już jest glampaula.pl, musicie wejść koniecznie sprawdzić. Już są pościgi, także zachęcam Was, żebyście sprawdzili bloga, bo naprawdę było dużo na nim pracy, dużo komplikacji, dużo kłopotów, ale bardzo, bardzo się cieszę, że się udało, także glampaula.pl, wbijajcie, sprawdzajcie i zostawcie jakiś komentarz, jeżeli byliście, zostawcie po sobie ślad. Heheszki. Hej Stelka! Cześć! Co robisz? Chcesz coś zjeść? Jem sobie jedzonka. Dobra, nie przeszkadzam ci. A tu Fibuńka mała, zazdrośnik. Zaraz pójdziesz zjeść, jak Stella skończy. No hej, hej! <laughs> Nagrywam ze statywu z lustrzanki. Tak, chciałam nagrywać film i co? Przyjechał traktor, a teraz piłują drzewa. Musimy się przenosić dalej. Problemy vlogera. Tak mam po prostu statyw jak GoPro. <laughs> Jesteśmy w lesie, ale ogółem nie mogliśmy nagrać, bo nam przeszkadzał najpierw traktor, później zaczął ciąć jakieś drzewa. I przyjechaliśmy gdzieś daleko i tu jest jakaś dziwna rzecz. Ja się boję tam iść, ale ja to przybliżę. Przybliżę to aparatem przez aparat. Zobaczymy, to wygląda jak jakiś szałas. Ty, no chodź zobacz przez aparat, to spojrzymy.
No co, reklamówki, butelka.
Co tam się dzieje?
Jak to się dzieje? To się zrobi miejsce. Pokaż tam jeszcze.
Ale tam nie ma nikogo? Ej, bez kitu, to jest jakiś szałas.
Co jest?
O loju.
Dzieci się zrobiły sobie.
<laughs> Się boję.
Podejdź tak bliżej.
No ja się boję tam iść.
No czego się boisz? Tego nie wiem. Dzieci się zrobiły. Widzisz, jak to jest czerwony.
A jak to jest jakiegoś dzika?
Tak dzika, tak się zrobił, tak dzika. I tak dalej.
Zobacz, niebieskie jest.
No to jakieś kwiatki ładne, no.
Dobra, chodź, nagramy to.
Lol. <laughs>
Zobacz, płotek jest zrobiony dach, to jest jakaś podgrzanka, taki belki, takie belki.
No widzę ty. Widzę, że tam są jakieś belki. Jakaś puszka. Dziwna sprawa.
Bez rośnie chyba, ja bym bez
Nie mam pojęcia, co to się dzieje. Co to się dzieje?
Szukać kartki.
Słońce świeci, ja nie mam gdzie nagrać, wszędzie mi prześwietla i kartka mi zgubiła się ze scenariuszem.
Ja myślałam, że o tutaj, o.
Przypały roku, tyle wam powiem. Ale tu jest za jasno, zobacz jak to świeci.
O tam w cieniu.
Fajna leśna przygoda dziś nas czekała. Fajnie się nagrywało. Zobaczycie efekty niedługo na kanale GlamPaula. Jestem z moją glamdronką na spacerku majówkowym. La, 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 la. Także mamy kolejny dzień vloga. Wczoraj nic się ciekawego nie działo, także się nie odzywam. Muszę Wam pokazać takie cudeńko. Przepis możecie znaleźć na kanale. Jest to lemoniada bazyliowa. Kocham ją po prostu. Jest przepyszna, także siedzę sobie, chilluję na słoneczko, zaraz wyjdę. Mam nadzieję, że nie zacznie padać deszcz. W ogóle dajcie mi znać, jak u Was wyglądała pogoda w weekend majowy i co robiliście w majówkę. Także też mnie to bardzo interesuje. Jeżeli jesteście zainteresowani tym przepięknym i przepysznym napojem, to serdecznie zapraszam Was na mojego bloga i na mój film właśnie na ten temat, bo po prostu to jest dla mnie hit i na pewno jak będę nagrywać ulubieńców, to na bank się znajdzie tam ten napój, bo jest dla mnie hitem. Hitem wiosny i hitem lata na pewno też będzie. Cheers! Zobaczcie. Zupka kwiatowa. Stwierdziłam, że po co do wazonu kwiatki wkładać, jak ładnie będą wyglądały w misce. Ale utrudnienia dla życia instagramowicza są takie, że jest czarny stół i trzeba kartki układać, które spadają, żeby było ładne zdjęcie na Instagramie. A propos tych zdjęć, co przed chwilą robiłam, to powiem Wam szczerze, że nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile utrudnień, ile przeszkód mnie napotyka, jak chcę zrobić dobre zdjęcie, ładne. Bo moim zdaniem podstawą fajnego zdjęcia jest tło jasne, najlepiej białe, bo jak ja się bawię często kontrastami na Instagramie, nasyceniami, to wtedy jeżeli jest jakiegokolwiek innego koloru tło, to wtedy wszystko już automatycznie inaczej wygląda. No i wiadomo, że jeżeli mamy coś, jakiś kolorowy element, to najlepiej on wygląda na bardzo neutralnym tle. <laughs> No to ja sobie wymyślam takie problemy życia, ale naprawdę lubię robić ładne zdjęcia, więc jeżeli miałabym urządzać sobie dom albo urządzać pokój, cokolwiek, od nowa, od podstaw, wszystko bym robiła na biało, bo wtedy by wszystko ładnie wyglądało na filmach, wszystko by wyglądało ładnie do zdjęć, także tak. Problemy życia Glam Pauli. Tak, wiem, to jest jakaś taka głupota. Tutaj jest pies, a tu jest pizza. Patrz, jaka wielka. Dużo sera. 50 centymetrów. O luju, to jest moja ręka tak dla porównania. Jak kawałek większy niż ręka. <laughs> Słuchajcie, jestem teraz w trakcie poszukiwania filtrów, kremów z filtrami i byłam w aptece i się zapytałam, czy mają próbki. Najbardziej w sobie mi zależało na Vichy, ale niestety nie mieli. I pani dała mi właśnie próbkę z Iwostin, z Pharmaceris i taką dużą próbeczkę z Biodermy. Także słuchajcie, zanim kupicie filtr, zapytajcie się w aptece, czy mają próbki, bo powinni dawać, bo to jednak jest zachęcenie klienta do zakupu. I właśnie niektóre filtry mogą tam się nie sprawdzić z naszym makijażem, z naszym podkładem, czy z innymi kremami, także może się to troszeczkę nie zgadzać, więc warto sobie wypróbować, bo jednak filtry no to do tanich raczej nie należą, także no jeżeli można spróbować, a próbki na pewno w aptekach powinni mieć, także trzeba się zawsze spróbować, zapytać. To jest ulubione miejsce mojego piesełka do leżenia w reklamówce z ciuchami, tak? Ty, co ty mnie nie widziałeś, ruski rok, że tak się ogarniasz tu? No, śpij sobie. Wychodzisz, tak? No, wreszcie się ogarnął, że nie można tutaj. Robimy przegląd Instagrama, bo dawno go nie było. Jak coś, to moja nazwa to jest glampaula1. No i pokażę Wam, jakie fajne fotki znalazłam, na których mnie ludzie oznaczyli. Pierwsze zdjęcie jest mistrzowskie, po prostu nie wierzę, nie wierzę. Przepiękny rysunek na podstawie mojego zdjęcia. Wow, masz talent. <laughs> Jak widać, polubione. Super jest. Tutaj kolejna foteczka to outfitik z moją koszulką, z mojego sklepu. W sumie taka podobna stylówka do mojej, czyli czarny t-shirt, czarne spodnie. <laughs> Dalej też super zdjęcie z rzeczami z mojego sklepu. Ogółem bardzo się jaram, bo fotka bardzo ładna. Mogłabym zrobić niemalże identyczną i wrzucić do siebie na Instagrama. Bardzo ładnie pasuje <laughs> do mojej estetyki. Super, świetnie wygląda. Widzę, że koszulsony cieszą się dużą popularnością na Instagramie, także kolejna fotka w koszulce Glam. Mnóstwo, ale to mnóstwo ludzi mi zaspamiło tą informacją, że w Cropp jest portfel Glam. Tak, tak, widziałam go, ale szczerze mówiąc nie kupiłam go dlatego, że jakiś taki był, każdy model był bardzo porysowany i jakoś tak wydaje mi się, że mało rzeczy by mi się do niego zmieściło, a zapomniałam dać lajeczka, proszę bardzo, jest. No i nie mogłoby zabraknąć Sunshine'aski <laughs> z kubasem moim. Tutaj też całkiem ciekawa foteczka, Glam Paula na ekranie <laughs> jest oglądane. Powiem Wam, że ten screen z filmu mnie rozwalił. No zobaczcie, jakie to jest słodziaszne, Glam i Stelcia. A zobaczcie, jak mnie narysowała Paulcia 016. Ej, mega jest ten rysunek, jaram się. Mnóstwo osób oczywiście wstawia zdjęcia z marakujowymi rzeczami. Tutaj na przykład jeszcze jedno jest, to z Müller, chyba tak się mówi. Dużo osób mi o tym pisała, ale jeszcze nie miałam okazji tego się napić, także muszę to gdzieś dorwać w sklepie. A tutaj chillaucik z Glam Paulą, kawusia I chyba tutaj mój live'ik w tle. Ogółem bardzo dużo zdjęć z live'ów jest i bardzo dużo mnie oznaczacie, także cieszę się. Staram się na bieżąco przeglądać i lajkować, jak widzicie. Muszę Wam pokazać moje ulubione ostatnio ciasto. Tutaj na górze jest taka beza, dalej jest troszeczkę takiego chyba serku mascarpone, jest dalej malinka i ciasto. Miam, to jest po prostu takie pyszne, ale kawał jest ogromny. Haha! Uwaga, uwaga, historyczny moment. 9999999. Czekamy na 100 tysięcy. Jej! Brawo! Uhu, 100 tysięcy! Wow! Moją zawsze wymarzoną liczbą było 40 tysięcy. Nie wiem dlaczego 40. Ale 100 to jest piękny widok.
No i jako, że mamy późną godzinę, słuchajcie, to ja z Wami się pożegnam z łóżka i podziękuję Wam po prostu. Zwykłe słowo dziękuję, myślę, że to najwięcej będzie przekazywało za te 100 tysięcy subskrypcji, za to, że jesteście ze mną. Nigdy nie spodziewałabym się, że YouTube będzie aż tak, będzie aż tyle znaczył w moim życiu, że aż tyle się zmieni dzięki temu, więc dla mnie to jest naprawdę mega przygoda. Więc jeżeli chodzi o specjalny na 100 tysięcy subskrypcji, będzie film specjalny, ale musicie mi dać czas, bo jeszcze tego filmu nie nagrałam, a potrzebuje on dosyć dużego zaangażowania, także on będzie na pewno, tylko z opóźnieniem. No i postaram się dla Was też niedługo wrzucić rozdanie na 100 tysięcy subskrypcji. Także po prostu dziękuję Wam i myślę, że po prostu podziękuję Wam też w taki sposób, że będę dalej robić te filmy, będę robić ich więcej, coraz więcej, coraz lepsze. Moim skromnym marzeniem na tą liczbę 100 tysięcy jest to, żeby wymienić sprzęt, żeby troszeczkę polepszyć jakość, także mam nadzieję, że to mi się uda. Trzymajcie za mnie kciuki. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Dziękuję, że jesteście ze mną i że razem tworzymy ten kanał i że razem jest tutaj nasz 100 tysięcy. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału i chcecie być ze mną na bieżąco, zobaczyć wszystkie filmy, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. I jeszcze raz dziękuję, że jesteście i mam nadzieję, że będziecie razem ze mną jeszcze przez jakiś czas. Mam nadzieję, że długi. Pa, pa!